Cześć moje drogie, witajcie. Jak się macie w nowym roku? Życzę Wam wszystkiego dobrego w każdej kategorii życia i przysyłam mnóstwo pozytywnej energii. Jeśli masz w nadmiarze, podaj go dalej. Naprawdę trzeba się dzielić dobrem, trzeba się dzielić dobrym słowem, uśmiechem, bo wtedy świat jest piękniejszy. Dzisiaj jest super ciemno. Zaświeciłam wszystkie możliwe światełka, jakie znalazłam w domu i tak dalej, jest ciemno. Dzisiaj będzie projekt Zero, podsumowanie, lekko przesunięte, ponieważ chciałam dokończyć 3 kosmetyki i się udało. Także moje roczne statystyki podskoczyły fajnie, bo dorzucam tu oczywiście 3 kosmetyki i mój plan został wykonany. I moje statystyki ogólne też są naprawdę bardzo już imponujące z mojej perspektywy, bo ostatnio obejrzałam filmik jednej dziewczyny tu w Polsce, ale nie pamiętam niestety, jak ona się tam nazywa, musiałam gdzieś pogrzebać. I ona zaliczyła tyle kosmetyków, co ja w ciągu, nie wiem, chyba 3 lat, ona w ciągu jednego roku, ale używa kosmetyki bardzo regularnie, codziennie, dużo miniaturek, no naprawdę imponujące i bardzo zachęcające, motywujące do wprowadzenia u siebie takiego projektu. Naprawdę super rzecz. Dzisiaj będziemy podsumowanie robić i pokażę Wam właśnie 3 puste opakowania. Będzie kilka też zmian. Parę kosmetyków usuwam z projektu, wrzucę też w niedługim czasie listę rezerwową, czyli listę kosmetyków, które zostaną wrzucone do tego projektu. I stwierdziłam, że nie ma się co kurczowo trzymać kosmetyków, które już nie chcę używać albo coś się z nimi dzieje. Nie ma sensu. Mam na tyle w szufladach, że można spokojnie coś tam pozmieniać. Też takie zmiany są naprawdę potrzebne od czasu do czasu. Zaliczyłam bazę z Wibo. Nie lubię jej, nie chcę jej, nawet jak będzie kiedyś tam powiedzmy za złotówkę, jak się kupuje dwa czy coś tam innego promocyjnego, to po prostu ja podziękuję. Ta baza była ok, ale niestety nie była na tyle dobra, że chciałabym mieć ją ponownie. Zaliczyłam też z tej paletki rozświetlacz i to jest mój pierwszy rozświetlacz w historii. Bardzo się cieszę, bo ten rodzaj kosmetyku jest dość trudny do zaliczenia. Także widzicie puste opakowanie. I tutaj mam bronzer, który też używałam, ponieważ ta paletka była w szufladzie. Stwierdziłam, że jak używam rozświetlacz, to i będę używać bronzer. Teraz to się zmieni, wrzucę inny bronzer, ponieważ ten bronzer używałam trochę tak jakby z przymusem, bo był tutaj, no to stwierdziłam, że będę go używać, ale niestety ten kolor pokrywa się z kolorem, z bronzerem z Chanel i niestety oprócz lata to kiepsko to wygląda, bo ja jestem dość blada, więc taki ciepły pucek na twarzy to niestety nie fajnie wygląda. Jest zbyt taki nachalny w moim rodzaju makijażu, takim bardzo wiecie, dziennym, takim bardzo lekkim. Zaliczyłam też podkład z Giorgio Armani, bardzo fajny, jeden z moich ulubionych. Ta formuła naprawdę jest bardzo lekka i bardzo odpowiednia dla osób, które widzą już pierwsze oznaki starzenia się skóry, czyli zostają jakieś tam już pierwsze zmarszczki pokazane, skóra jest bardziej przesuszona, już widzisz na przykład, że podkłady takie bardziej gęste, bardziej kryjące już nie wyglądają tak gładko i ładnie na buzi, no to myślę, że taka formuła może się sprawdzić, bo ona jest super łatwa i taka ładnie zlewająca się z skórą, także nie robi efektu maski. Także jeden z moich ulubionych podkładów i bardzo chętnie bym do tego podkładu wróciła. Oczywiście gdybym nie miała kilkudziesięciu innych podkładów w szufladzie i tam chęci na pozostałe 50 czy 100, które już tam widziałam, które bym chciała też mieć. Teraz pokażę Wam kosmetyk, który też wyrzucam z projektu, ogólnie wyrzucam z mojej kolekcji. Jest to pomada z Inglota, niestety zaschła jak skała, nawet Duraline nie chce tego ruszać, no nie ma sensu tutaj kombinować i reanimować to bez końca, ale i tak jestem zadowolona, bo naprawdę sporo udało się mi tutaj zużyć. Jak widzicie, no myślę, że tak blisko połowy tutaj można powiedzieć, że zaliczyłam, że została zużyta. Gdyby nie ten projekt i Duraline, to już bym to dawno wyrzuciła, bo pewnie wyschłoby na wiór. Teraz pokażę Wam pozostałe kosmetyki, które zostają lub też zostaną usunięte, zastąpione czymś innym. Mam tutaj rozświetlacz z marki Becca. Od początku projektu to tak mniej więcej gdzieś odtąd dotąd dojechałam. No naprawdę jest to bardzo imponujące, bo bez tego projektu to ja nie wiem, czy bym z centymetr zjechała, bo pewnie nie używałam go tak często, a po drugie też nie używałabym go tak często, <laughs> gdyby nie ten projekt. Bardzo fajny kosmetyk. Używam go naprawdę bardzo malutko, dosłownie pół ziarenka ryżu na dwa policzki. Tutaj nie nakładam na ciało, bo ja raczej nie chodzę w dużych dekoltach, nie smaruję się latem gdzieś tutaj w takich konkretnych punktach. Nie nauczyłam się tego, nie noszę takich bardzo roznegliżowanych takich sukienek czy bluzek, więc pod koszulkę nie ma sensu. Tutaj mogłabym narysować jakąś taką kreseczkę, ale na razie tego nie zrobię. Zrobimy to następnym razem, w następnym update'cie. Podkład, który też wyrzucam, bo teraz nie widzę sensu, aby go używać, bo to jest podkład o ciemniejszym kolorze niż mój kolor skóry. Wcześniej go używałam latem, bo mogłam faktycznie mieszać go, bo byłam bardziej opalona. Teraz jestem bladzioch, więc nie ma sensu go trzymać tutaj pół roku tylko po to, żeby go użyć dosłownie, nie wiem, jakaś 1/10 pompeczki, żeby go tylko użyć. No po prostu dla mnie to nie ma sensu. Podkład, który używam na tą chwilę najczęściej, to jest podkład z Sephory i używam go też bardzo małej ilości, ponieważ jest to kosmetyk mocno kryjący, może dać efekt maski bardzo szybko i wystarczy mi jedna pompeczka na całą buzię, nawet nie cała pompka. I tutaj mogę narysować kreskę pod kreską.
Powoli do przodu i to jest taki główny kosmetyk, po który sięgam teraz. Drugi kosmetyk też jest właśnie bardzo często używany, to jest baza z Marca Jacobsa. Wcześniej używałam Guerlain, moja ulubiona, naprawdę fantastyczna baza. Ta też jest bardzo fajna, to był też hit swego czasu, naprawdę PR tutaj był och, tak skrojony na miarę, że bardzo dobrze ten kosmetyk się sprzedawał. I ja go kupiłam na jakiejś wyprzedaży chyba w Sephorze, ale nie jestem do końca pewna, czy ja zapłaciłam faktycznie dużo mniej, czy tylko pamiętam, tak, że były jakieś takie fajne wyprzedaże i go kupiłam, ale jestem z niego zadowolona. No i tutaj zużycie też jest dość spore. Zaczyna psuć się pompka. Muszę kilka razy pompować, żeby dosłownie pół pompeczki z niego wyszło. Mam nadzieję, że się nie rozkraczy mi przed zaliczeniem tego kosmetyku, bo będę tutaj trochę zła, bo za takie pieniądze to ta pompka powinna być naprawdę do samego końca w dobrym stanie. Korektor, który też używam najczęściej, to jest marka NYX. Jak widzicie, tutaj też już skrobię po ściankach. Jeszcze nie wyjęłam stopera. Myślę, że jeszcze z 2 miesiące i będę się powoli żegnać z tym kosmetykiem i zastąpię go innym, ostatnim, drogim w mojej kolekcji. Jak jesteśmy już przy tych drogich kosmetykach, to jeszcze tutaj marka Chanel mi została z tych takich super drogich kosmetyków i mam tutaj naprawdę pięknie wyglądający bronzer. Popatrzcie, ile tutaj już udało się zużyć. Jestem naprawdę bardzo zadowolona. Jeśli teraz miałabym go wyrzucić lub po prostu bym go zgubiła, no to byłoby mi już trochę tak mniej ciężko, ponieważ już tutaj połowa jest zaliczona, może nawet troszeczkę więcej. Także nie jest to kosmetyk zmarnowany w całości. Formuła jeszcze naprawdę jest świetna. Bardzo fajny kosmetyk, bardzo taki letni kolor, więc tutaj z marką Becca trochę mi się tutaj to gryzło, jedno na drugie nałożone to wyglądało zbyt nachalnie. Bardzo tani rozświetlacz teraz wyrzuciłam z ubiegłorocznej listy rezerwowej i używam go bardzo rzadko, bo skupiłam się na marce Becca, a teraz używam go dość regularnie. No i tutaj takie wgłębienie się zaczyna robić, ale do końca to jeszcze daleka droga. Myślę, że spokojnie 2 lata będzie to w obiegu. Jest to całkiem fajny też hit internetu swego czasu, ale to właśnie to była ta druga strona ekonomiczna, czyli ta bardzo przyjazna portfelowi, bardzo tania marka. Kolejny bardzo drogi kosmetyk to jest marka Giorgio Armani. Jest to puder, który myślę, że spokojnie w ciągu 2 miesięcy zużyję, ponieważ zostało mi go tutaj no już niewiele. Tutaj na ściankach też już jest zdecydowanie, jak widzicie, obniżone i używam go głównie pod oczy i do gruntowania bazy na powiekach. Także to są takie główne miejsca, gdzie go używam. Drugi puder, który mam i używam go też w konkretnych miejscach, to jest marka MAC. Używam go tutaj w tych miejscach, bo jest dość ciemny. Nie używam go na strefie T, ponieważ wygląda paskudnie na rozszerzonych porach. I jego zużycie No, zajmie mi jeszcze trochę czasu, ponieważ jest to kosmetyk, który właśnie no, jest używany w konkretnych miejscach, niezbyt dużej ilości i jest go tutaj bardzo dużo. No ale już robi się bardzo płaski, myślę, że spokojnie jeszcze z 1,5 roku i będę się z nim żegnać i na jego miejsce wrzucę drugi kosmetyk z Maka, który też czeka w kolejce do zużycia, bo też nie jest moim ulubionym. Tutaj w palecie mam cień z Makeup Geek, nie z Maka. Wrzucę Wam zdjęcie, niestety nie chcę tak Wam pokazać bezpośrednio z palety, bo ta paleta nie jest taka najlepsza jakościowo i te cienie wypadają. No i tutaj też jest końcóweczka już tego cienia, już jak go nabieram, to on się troszeczkę kruszy, tam gdzie jest bardzo cieniutko. Myślę, że jeszcze jakieś 2 miesiące, 3, to już będzie tak naprawdę maks na wyrost i będę się żegnać z tym cieniem i będę wrzucać coś innego na jego miejsce. Jak już jesteśmy przy cieniach, to pokażę Wam cień z Maka. Myślałam, że coś się już dzieje z tym cieniem, że ta formuła już jest taka oporna podczas nakładania, że nie chce się przyklejać do powieki. A to się okazało, że niestety ta baza z Wibo była separatorem dość mocnym i bardzo trudno mi się nakładało tą bazę. Po prostu nie chciał się przenieść ani z palca, ani z pędzla. Po prostu no, trochę musiałam się tam nakombinować. A teraz mam inną bazę, którą już zaczęłam sobie używać i jest o 100% lepiej. No i tutaj zużycie jest też naprawdę niezłe. Trochę podgoniłam przez święta, bo to jest taki mój też główny kosmetyk na całą powiekę, który sobie nakładam. Myślę, że jeszcze spokojnie rok z tym kosmetykiem będziemy się tutaj bawić, póki formuła na to pozwoli. Eyeliner też jeden z moich ulubionych i też jeszcze tutaj będzie długi czas, ale już naprawdę widać jego zużycie. Jakby nie ten projekt, to pewnie bym go wyrzuciła albo by był używany bardzo rzadko, a tak to widzicie już dno jest fajnie widoczne, tutaj już sporo go ubyło. Myślę, że no taka 1/4 jest już za nami, może troszeczkę nawet więcej. Zbliżamy się do 1/3 części. Mam tutaj do brwi kosmetyk, który na razie zostawiam. Jest to taka maskara pogrubiająca, dodająca ładny kolor, fantastyczna szczoteczka, bardzo łatwa w użyciu. Aplikacja jest naprawdę super szybka. No oczywiście tutaj w tej części bardziej wąskiej trzeba troszeczkę pomanewrować, troszeczkę trzeba sobie wprawy nabrać, a tutaj w tej części przedniej to jest naprawdę no, dosłownie praca zajmująca może 2-3 sekundy i jest już efekt taki fajny, podkreślonych brwi. Jest to formuła pogrubiająca, więc ona ładnie osiada na brwiach, także to jest ten efekt taki bardziej widoczny. Dwa kosmetyki do rzęs z Eveline. Mam tutaj primer, który uwielbiam. Jest to taki przedłużacz ładnie wyglądających rzęs, zwłaszcza na końcówkach to widać i to jest taki główny powód, dla którego kupuję tą bazę, bo nie zależy mi na efekcie pogrubienia czy wydłużenia rzęs, tylko to, jak wygląda na końcówkach przez, nie wiem, 8-10 godzin czasem. Drugi kosmetyk też z Eveline to jest maskara. I Wy bardzo dużo do mnie napisałyście komentarzy, że uwielbiacie maskary, macie swoje ulubione maskary, do których jesteście przywiązane, które chwalicie. A ja będę tą zołzą, która powie, że te maskary nie są najlepsze, nie są najfajniejsze. Dla mnie oczywiście. Ja się bardzo cieszę, że Wam pasują, bo ja kosmetyki z Eveline uwielbiam i mam ich bardzo dużo i teraz też dokupiłam podczas promocji, kupiłam sobie żel do brwi i kupiłam sobie korektor, z których jestem naprawdę bardzo zadowolona i mam takie, wiecie, kosmetyki fajne, bardzo fajne i genialne. A te maskary to gdzieś tam są fajne, ale i właśnie tutaj to sprawia, że tak chętnie do tych maskar nie podchodzę, nawet jak widzę jakieś wyprzedaże, bo wolę kupić na przykład Bum Bum albo jakąś z Maybelline taką sprawdzoną i wiem, że one są takie, które sprawiają, że cieszę się i ten efekt jest zdecydowanie lepszy, szybciej nabudowany i tak dalej. Także super, jak macie ulubione, to bardzo się cieszę, ale ja do tego grona należeć niestety nie będę. Natomiast tą maskarę obronię, ponieważ ma fantastyczną szczoteczkę i tą szczoteczką można wyrysować, podkreślić te rzęski tutaj w wewnętrznym kąciku i na dolnej powiece. Naprawdę bardzo szybko i efektownie to można zrobić, także to jest ogromny plus i to sprawia, że ta maskara jest w użyciu non-stop. Także jeszcze będę używać te kosmetyki z miesiąc, dwa, a potem będę się z nimi żegnać. Mam jeszcze tutaj mój róż z Diora, z którym jeszcze będę tutaj troszeczkę walczyć, ale myślę, że przez ostatni rok sporo podgoniłam. No zobaczcie, to denko jest ogromniaste, tutaj ta część bardziej wewnętrzna jest też trochę cienka, także myślę, że jeszcze spokojnie rok, dwa będziemy się z tym kosmetykiem widzieć i potem będę go wymieniać na coś innego. Jest to bardzo fajny kosmetyk, bardzo go lubię, ale oczywiście są tańsze i zdecydowanie może nawet i lepsze formuły, ale to jest Dior. Ja mam sentyment do Diora i to na razie <laughs> chyba nic tam się nie zmieni. Zostały mi dwa kosmetyki do ust. Z tym jeszcze będę długo walczyć, mam go dzisiaj na ustach i tutaj jeszcze nie jest poniżej tego sreberka, także jeszcze spokojnie rok tutaj będzie na pewno, o ile będzie na tyle świeży i będzie przyjemność używania. I została mi ta miniaturka z Anastazji. No i tutaj już naprawdę sporo zjechałam. Myślę, że spokojnie pół roku i będę się z tym kosmetykiem żegnać i wrzucać na to miejsce coś innego. Tak wygląda moje podsumowanie.
Myślę, że te zmiany zrobią mi bardzo dobrze, bo trzeba zmieniać od czasu do czasu coś tam, żeby nie wpaść w taką monotonię i żeby nie używać tych kosmetyków tylko dlatego, że się je tutaj wrzuciło, bo to nie daje żadnej przyjemności i wtedy ten projekt może zacząć kuleć. Będzie mi się tutaj może trochę nie chciało używać tych kosmetyków, już będzie mnie ciągnęło do czegoś innego. Także Becca, Make Up Forever, Inglot to są takie trzy kosmetyki, które na pewno wylatują na tą chwilę z projektu. Zaraz będę kręcić też listę rezerwową i zobaczycie w niedługim czasie, co wrzucam do tego projektu, co będę chciała zużyć, a co będę chciała poużywać troszeczkę częściej, no i tam jakieś efekty sobie, czy jakieś założenia osiągnąć w ciągu roku. Dzisiaj to wszystko, życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się w następnym filmiku. Pa!